Dzisiaj w nocy umarł mój kolega Jacek. Za każdym razem, gdy ktoś kto umiera, zawsze mam takie myśli, żeby żyć bardziej. Czy da się żyć bardziej? Jakie banały. Nie wiem.
W Bośni fit, rybeczka i też <laughs> ja coś no smacznego, no.
Hej, kochany człowieku. Wczoraj dużo wieczorem przeprowadziłem właśnie rozmów z ludźmi, którzy znali też Jacka. Bo Jacek jeździł z nami wspólnie na, na wypady, był z nami w Bośni, był z nami w ostatnich, na ostatnich Bieszczadach, był też na weselu Remka ostatnio. I dzisiaj, tak jak powiedziałem, że za każdym razem jak ktoś umiera, no to no po pierwsze jest coś takiego, że mam taką myśl w głowie, która to oczywiście jest z dupy, za przeproszeniem, bo myśl, że kurwa, no teraz, no, że to ugruntowuje mnie w moich przekonaniach, żeby żyć na maksa i tak dalej. Kurwa, no co to jest życie na maksa? Hmm. Ja dzisiaj myślę, że każdy żyje na maksa zgodnie z tym, co ma w głowie. I dzisiaj ciężko mi jest w ogóle pozbierać myśli. To jest coś takiego, że wiecie, wszystko dalej się odbywa. No to, to właśnie jak umarł mój tata, później jak jeszcze z nią na ten temat rozmawiałem, to mówiła, że miała właśnie taką niezgodę, że, że coś się takiego w jej życiu wydarzyło, a te tramwaje dalej jeździły, świat dalej istniał i wszystko istniało. Hmm. I dzisiaj właśnie w takich momentach właśnie sobie myślę, że kurde, często tak bardzo zaśmiecam sobie umysł jakimiś duperelami, kurwa, naprawdę duperelami, kurde. E, może coraz rzadziej już, ale jeszcze to robię. No ale widocznie inaczej nie potrafię. Jestem już w takim wieku, że coraz <laughs> częściej chodzę na pogrzeby, pogrzeby swoich znajomych, którzy byli ode mnie młodsi. I często jak się spotykam z ludźmi, których jakiś czas nie widziałem, to wszyscy mówią, no trzeba, nie trzeba tak zapierdalać i tak dalej. Kurwa, wyjdą dobrze z cmentarza i za chwilę to samo, kurwa, gonitwa. <laughs> A dzisiaj myślę, że to jest nawet bardziej ucieczka.
Też zawsze mam taką, kurwa, niezgodę na to, jak ktoś umrze i nagle się, kurwa, staje taki święty, dwa tygodnie przedtem ktoś po nim jechał, a potem, no tak, ale on zmarłem i tak dalej. Ja chcę to spoko koleś, kurde. <laughs> Pojebany, jak nie wiem co. Spoko koleś. A <laughs> Jacek to był jedyny mężczyzna w moim życiu, jakbykolwiek to nie zabrzmiało, który potrafił mnie zawstydzić swoją bliskością. Widzę, że jestem bardzo otwarty i bliski i do przytulania i tak dalej. Jacek był taką fajną, ciepłą kluchą, który kurde, o, tu Adaś i mnie tulił i tak dalej. I kurde, no dobra, spoko, przez dziesięć piętnaście sekund spoko, ale jak on tak dłużej się tulił, tak się tulił jak dzieciak po prostu. To kurwa, tak jakoś kurwa mi nie było <laughs> komfortowo. Dzisiaj czuję smutek, no kurwa, to jest naturalne, że czuję smutek. Ale dzisiaj nie chcę zagłębiać się w tym smutku. Chcę czuć wdzięczność i radość, że miałem przyjemność poznać tego człowieka. Hmm. Nagrywam ten film w wodzie, bo <laughs> często z Jackiem wchodziliśmy do zimnej wody. Nie zaśmiecajcie, nie zaśmiecajcie sobie umysłu. Szkoda. Chyba tych chwil. Nikt nie wie, ile ich jest. Do zobaczenia, Jacku, gdzieś tam po drugiej stronie może. Cześć.